Rusza niedługo program Polska w budowie. To jest program polityczny. To nie jest program, który coś wybuduje. To jest program Platformy Obywatelskiej. Niedługo Platforma Obywatelska będzie się Państwu, za Państwa pośrednictwem Polakom, chwalić Polską w budowie. Ta Polska w budowie niestety to nie tylko chińska firma, która nie wybudowała autostrady, ale także chaos, bałagan, zaniedbania na kolei, w drogach. Dziś przez ten bałagan, przez ten chaos zginęły trzy osoby. Przez te zaniedbania, przez to, co się dzieje, pociąg wjechał w dom ludzi, którzy tam byli, którzy zginęli. Polska w budowie to chaos i bałagan. Czas zacząć naprawdę budować, a nie tylko się tym chwalić.
Marek Oświeciński, T V N dwadzieścia cztery. Czy ja dobrze zrozumiałem, że panowie obarczają taką pośrednią odpowiedzialnością za śmierć tych ludzi, którzy zginęli wczoraj w katastrofie kolejowej rząd? I czy w związku z tym bierzecie również na siebie pośrednią odpowiedzialność za śmierć wszystkich ludzi, którzy zginęli w różnego rodzaju wypadkach drogowych, kolejowych w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmym?
Także pana stacja w czasach rządu Jarosława Kaczyńskiego relacjonowała głupie i bzdurne wypowiedzi także lidera ówczesnej opozycji, premiera Donalda Tuska, który wyliczał, że przez niewybudowane drogi giną ludzie i stawiają się, zamiast róż stawiają się krzyże. To była jedna z linii propagandowych Platformy Obywatelskiej. Wtedy obarczano nas o to, że ludzie giną na drogach w wypadkach. Ja mówię o czymś.
A teraz wy obarczacie innych.
Jakby pan posłuchał, to panu powiem, na czym polega różnica. Ten wypadek, o którym pan mówi, wynika tylko z jednego. Nie z tego, że nie wybudowano nowych torów kolejowych, tylko z tego, że na kolei panuje nieopisany bałagan i chaos. Nie wynikający z tego, że nie buduje się torów, tylko z tego, że rządzą tą koleją partacze i nieudacznicy, a ich ministrem jest nieudacznik nieudaczników, człowiek, który za to dostaje kwiaty, Grabarczyk. Za ten chaos, który wprowadził od szczebla ministerialnego aż na sam dół, odpowiada on i rząd. Politycznie on i rząd. Ten chaos powodował, że jeździliśmy przy ubikacjach, że było mało wagonów, że były złe rozkłady jazdy, że pociągi jeżdżą dłużej niż przed wojną, że ludzie nie wiedzą, czy dziś przyjedzie pociąg, czy może jutro. I to było jeszcze bezpieczne dla ludzi, choć bardzo uciążliwe. Ale jeśli ten chaos, to złe zarządzanie koleją przenosi się na takie wypadki, to znaczy, że bezpieczeństwo ludzi jest zagrożone. I za to odpowiada minister Grabarczyk i Tusk.
Ja w takim razie uściślę swoje pytanie. Czy pan mówi, że minister Grabarczyk w takim razie jest odpowiedzialny za śmierć tych trzech ludzi wczoraj?
Pan sobie to dopowiada, ja mówię chaos i bałagan.
Nie, nie, ja, ja niczego nie dopowiadam, tylko pytam.
No to jak pan nie dopowiada, to ja odpowiadam jeszcze raz precyzyjnie.
Chciałbym, żeby pan mi odpowiedział.
Chaos i bałagan, który wprowadził Grabarczyk w podległych sobie instytucjach, spółkach, na kolei, w budowie dróg, Do tej pory powodował tylko to, że kolej jeździła źle, niepunktualnie, nie na czas, były złe rozkłady. Teraz doprowadził także do tego, że ten chaos spowodował wypadek, w którym zginęli ludzie. To zaczyna być niebezpieczne także dla bezpieczeństwa obywateli. I nic więcej w tej sprawie ode mnie pan nie usłyszy.
Ale czy w związku z tym minister Grabarczyk powinien ponieść odpowiedzialność za ten konkretny wypadek? No to...
Minister Grabarczyk nigdy nie powinien być ministrem, bo jest nieudacznikiem. Niestety jego nieudacznictwo powoduje także to, że bezpieczeństwo obywateli jest zagrożone.
Ale zasugerował pan coś i nie odpowiada pan na moje pytanie.
Odpowiadam, Polska w budowie to Polska bałaganu i chaosu, które zaczęło być niebezpieczne dla ludzi.